Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego seks analny wciąż jest tematem tak delikatnym, mimo że staje się coraz bardziej powszechną praktyką? Prawda jest taka, że bez odpowiednich środków ostrożności doświadczenie to może wiązać się z poważnymi zagrożeniami dla zdrowia. Ale nie martw się, z właściwymi wskazówkami możliwe jest uczynienie go bezpiecznym i przyjemnym. Podzielę się podstawowymi informacjami, które każdy praktykujący powinien znać, opartymi na latach badań i doświadczenia klinicznego. W końcu wiedza i przygotowanie są kluczowe dla zdrowego życia intymnego. Anatomia seksu analnego wykracza daleko poza to, co wielu sobie wyobraża. Nie chodzi tylko o prosty akt, ale o złożony zespół struktur, które muszą być dogłębnie zrozumiane. Odbyt nie jest prostym wejściem, ale skomplikowanym systemem mięśniowym, składającym się głównie ze zwieracza odbytu, odpowiedzialnego za kontrolowanie otwierania i zamykania tego obszaru. Zwieracz odbytu działa jak inteligentna brama naszego ciała, z okrężnymi mięśniami, które mogą się rozluźniać i kurczyć. Ta zdolność do rozluźnienia jest kluczowa dla każdej bezpiecznej praktyki analnej. W przeciwieństwie do pochwy, błona śluzowa odbytu jest niezwykle wrażliwa i delikatna, o unikalnej strukturze tkankowej, która wymaga szczególnej opieki. Prostata, znana jako punkt G mężczyzny, również zasługuje na uwagę w tym obszarze. Znajdująca się w pobliżu odbytnicy, struktura ta może zapewnić intensywne doznania, gdy jest odpowiednio stymulowana. Jednak taka stymulacja wymaga wiedzy, techniki, a przede wszystkim szacunku dla odczuć ciała. Relaksacja umysłowa odgrywa równie ważną rolę jak fizyczna w tej praktyce. Lęki, obawy i napięcia mogą powodować mimowolne skurcze mięśni, czyniąc penetrację nie tylko niewygodną, ale potencjalnie bolesną. Przygotowanie psychologiczne jest zatem tak kluczowe, jak przygotowanie fizyczne. Zrozumienie tej anatomii oznacza respektowanie granic własnego ciała. Każda osoba ma unikalną wrażliwość, a to, co działa dla jednego, może nie działać dla drugiego. Komunikacja między partnerami staje się niezbędna. Wyrażanie dyskomfortu, robienie przerw w razie potrzeby i utrzymywanie empatycznego połączenia podczas aktu. Szczegółowa znajomość tych struktur służy nie tylko zwiększeniu przyjemności, ale przede wszystkim zapewnieniu bezpieczeństwa. Zrozumienie, jak działa ciało, pozwala ludziom podejmować bardziej świadome decyzje, zmniejszając ryzyko urazów lub traumy podczas praktyk seksualnych. Anatomia seksualna nie powinna być postrzegana jako coś mechanicznego czy czysto technicznego, ale jako teren odkryć, szacunku i intymnego połączenia. Każde ciało opowiada unikalną historię, a zrozumienie jego niuansów jest pierwszym krokiem do zdrowego i przyjemnego doświadczenia seksualnego. Ryzyko urazów, znaczenie nawilżenia i odpowiednich technik.
Błona śluzowa odbytu ma wyjątkową cechę w swojej budowie, co czyni ją niezwykle podatną na możliwe urazy podczas praktyk seksualnych. W przeciwieństwie do innych błon ciała, ta delikatna tkanka nie produkuje naturalnego nawilżenia, co znacznie zwiększa potencjał urazów bez odpowiedniej opieki. Lubrykanty nie są tylko dodatkiem, ale istotnym elementem zapewniającym bezpieczeństwo i komfort. Istnieją różne rodzaje lubrykantów, każdy o specyficznych właściwościach, które mogą bezpośrednio wpływać na doświadczenie seksualne. Lubrykanty na bazie wody są zwykle najbardziej wszechstronne i bezpieczne, kompatybilne z prezerwatywami i zabawkami intymnymi, zapewniając gładkie poślizgi i zmniejszając tarcie. Aplikacja lubrykantu wymaga techniki i uwagi. Nie wystarczy nałożyć niewielkiej ilości. Kluczowe jest całkowite pokrycie obszaru, zapewniając równomierną warstwę, która chroni przed mikrourazami. Podczas praktyki uzupełnianie lubrykantu staje się kluczowe, ponieważ stałe tarcie może szybko zmniejszyć jego początkową skuteczność. Brak odpowiedniego nawilżenia może prowadzić do poważnych konsekwencji. Mikrourazy w tkance odbytu mogą ułatwić wnikanie patogenów, zwiększając ryzyko infekcji i przenoszenia chorób przenoszonych drogą płciową. Ponadto urazy mogą powodować długotrwały dyskomfort, krwawienie, a nawet bardziej złożone problemy związane z funkcją zwieracza odbytu. Wybór lubrykantu powinien również uwzględniać indywidualną wrażliwość. Niektóre osoby mogą wykazywać reakcje alergiczne na pewne składniki, dlatego ważne jest przeprowadzenie wcześniejszych testów i zwracanie uwagi na wszelkie oznaki podrażnienia. Techniki stopniowej penetracji uzupełniają stosowanie lubrykantu. Powolne ruchy z przerwami na rozluźnienie mięśni mogą zminimalizować ryzyko urazów. Stała komunikacja między partnerami pozwala na niezbędne dostosowania, zapewniając, że oboje czują się komfortowo i bezpiecznie. Przygotowanie fizyczne i emocjonalne wykracza poza stosowanie lubrykantu. Kontrolowany oddech, przyjazne otoczenie i gotowość do przerwania w każdej chwili to elementy, które przyczyniają się do zdrowego i przyjemnego doświadczenia seksualnego. Zrozumienie ryzyka nie oznacza tworzenia barier, ale promowanie świadomego i pełnego szacunku podejścia do seksualności. Wiedza o nawilżaniu i odpowiednich technikach przekształca potencjalnie ryzykowne praktyki w bezpieczne i satysfakcjonujące momenty intymności. Infekcje przenoszone drogą płciową, a praktyki analne. Kiedy mówimy o infekcjach przenoszonych drogą płciową w kontekście seksu analnego, wkraczamy na teren, gdzie ostrożność musi być absolutna. Liczby są jasne i niepokojące. Praktyki analne przedstawiają znacznie większe ryzyko przenoszenia chorób w porównaniu do innych modalności seksualnych. Struktura anatomiczna odbytnicy bezpośrednio przyczynia się do tej podatności.
Błona śluzowa tego obszaru posiada większą ilość komórek podatnych na wnikanie wirusów i bakterii. Tkanka limfoidalna obecna w tym miejscu ułatwia wchłanianie patogenów, czyniąc infekcje bardziej prawdopodobnymi podczas analnej praktyki seksualnej. H I V, wirusowe zapalenie wątroby typu B i C wyróżniają się w tym scenariuszu. Prawdopodobieństwo przeniesienia tych chorób znacznie wzrasta, gdy nie są podejmowane odpowiednie środki zapobiegawcze. Prawidłowo używana prezerwatywa pojawia się jako główny sojusznik w tej ochronie, drastycznie zmniejszając ryzyko zakażenia. Regularne wykonywanie testów na choroby przenoszone drogą płciową nie jest tylko rekomendacją, ale aktem odpowiedzialności wobec siebie i partnerów. Wiele z tych infekcji może być bezobjawowych, krążąc cicho, bez widocznych objawów. Ta cecha jeszcze bardziej zwiększa znaczenie okresowych badań. Jakość prezerwatywy również zasługuje na szczególną uwagę. Wybór certyfikowanych marek, sprawdzenie daty ważności i zapewnienie odpowiedniego przechowywania to podstawowe kroki dla jej skuteczności. Właściwe użycie, pokrywające całą długość penisa przed jakimkolwiek kontaktem, staje się kluczowe. Niektórzy pracownicy służby zdrowia zalecają stosowanie prezerwatyw ze specjalnym lubrykantem do praktyk analnych, oferując dodatkową ochronę. Zróżnicowana grubość tych prezerwatyw może zapewnić większe bezpieczeństwo przed ewentualnymi pęknięciami. Więcej niż liczby i statystyki, mówimy o zdrowiu, o szacunku dla własnego ciała i ciała partnera. Każda decyzja podjęta ze świadomością reprezentuje krok w kierunku bezpieczniejszego i przyjemniejszego życia seksualnego. Edukacja seksualna pozostaje naszym najlepszym narzędziem zapobiegania. Poznanie ryzyka, zrozumienie dróg transmisji i przyjęcie bezpiecznych praktyk nie oznacza ograniczania przyjemności, ale jej potęgowanie z odpowiedzialnością i troską. Ryzyko infekcji bakteryjnych i higiena. Flora bakteryjna obecna w odbytnicy reprezentuje złożony świat mikroorganizmów, które jeśli nie są odpowiednio zarządzane, mogą wywołać znaczące problemy zdrowotne. Bliskość odbytu i pochwy sprawia, że ten obszar jest niezwykle wrażliwy na możliwe zanieczyszczenia krzyżowe, czyniąc higienę krytycznym elementem bezpiecznych praktyk seksualnych. Bakterie takie jak Escherichia coli, naturalnie obecne w jelitach, mogą powodować infekcje dróg moczowych i pochwy, gdy są przenoszone w niewłaściwy sposób. Bezpośrednie przeniesienie mikroorganizmów z odbytu do pochwy może wywołać przypadki zapalenia cewki moczowej, stanu niezwykle niewygodnego i potencjalnie niebezpiecznego dla zdrowia seksualnego kobiet. Zapobieganie tym komplikacjom nie wymaga skomplikowanych procedur, ale uwagi i podstawowej opieki.
Właściwe czyszczenie między różnymi praktykami seksualnymi pojawia się jako fundamentalna strategia. Używanie wody i neutralnego mydła, wykonując jednokierunkowe ruchy od obszaru genitalnego do tyłu, znacznie minimalizuje ryzyko zanieczyszczenia. Specjaliści zalecają przerwę między praktykami analnymi i waginalnymi, pozwalając na to, aby ewentualne mikroorganizmy nie były przenoszone bezpośrednio. Ta przerwa nie musi być długa, ale powinna być wystarczająca do przeprowadzenia odpowiedniej higieny i zmiany prezerwatyw, zapewniając bezpieczniejsze środowisko dla obu partnerów. Higiena osobista wykracza poza moment seksualny. Utrzymywanie krótkich paznokci, unikanie ostrych manipulacji i zwracanie uwagi na wszelkie oznaki dyskomfortu to dodatkowe strategie zmniejszające ryzyko. Otwarta komunikacja między partnerami na temat zdrowia i higieny staje się równie ważna co fizyczna opieka. Wiele osób nie zna ryzyka związanego z brakiem podstawowej opieki podczas praktyk seksualnych. Dezinformacja może prowadzić do poważnych konsekwencji, których można by łatwo uniknąć dzięki wiedzy i uwadze. Każde ludzkie ciało ma unikalną mikrobiologię, a szanowanie tej indywidualności oznacza przyjęcie praktyk, które chronią zdrowie seksualne. Odpowiedzialność za dobre samopoczucie seksualne nie spoczywa wyłącznie na jednym z partnerów, ale powinna być dzielona. Zrozumienie mechanizmów przenoszenia bakterii, docenienie higieny i utrzymanie proaktywnej postawy to istotne elementy zdrowego i przyjemnego życia seksualnego. Potencjalne powikłania, uszkodzenia zwieracza i hemoroidy. Seks analny może przedstawiać potencjalne komplikacje, które muszą być dokładnie zrozumiane. Wśród głównych zagrożeń są urazy zwieracza odbytu, niezwykle delikatnej struktury mięśniowej odpowiedzialnej za kontrolę wypróżniania. Jakiekolwiek uszkodzenie w tym obszarze może skutkować nietrzymaniem kału, stanem niezwykle krępującym i znacząco wpływającym na jakość życia. Identyfikacja wczesnych oznak urazu zwieracza jest fundamentalna. Utrzymujący się ból, krwawienie, trudności w kontroli zwieracza lub uczucie ciężaru w okolicy odbytu to ważne alarmy, których nie należy ignorować. W przypadku wystąpienia tych objawów konieczne jest poszukiwanie specjalistycznej oceny medycznej, aby zapobiec poważniejszym uszkodzeniom. Hemoroidy również zasługują na szczególną uwagę w tym kontekście. Niewłaściwa praktyka seksu analnego może pogorszyć lub wywołać ten problem, powodując intensywny dyskomfort i potencjalne komplikacje. Osoby z predyspozycjami genetycznymi lub historią hemoroidów muszą być jeszcze bardziej ostrożne, przyjmując techniki, które minimalizują ryzyko nacisku i urazu w tym obszarze.
Aby zmniejszyć te ryzyka, pewne strategie są fundamentalne. Rozpoczęcie praktyki w sposób niezwykle stopniowy, respektując granice własnego ciała, jest pierwszym krokiem. Powolne ruchy z częstymi przerwami na rozluźnienie mięśni mogą zapobiec mikrourazom i znaczącemu dyskomfortowi. Komunikacja między partnerami pojawia się jako niezbędne narzędzie w tym procesie. Wyrażanie odczuć, proszenie o przerwy lub przerwanie, gdy jest to konieczne, nie reprezentuje słabości, ale dojrzałość i dbałość o siebie. Każde ciało reaguje w unikalny sposób, a szanowanie tych osobliwości jest kluczowe dla bezpiecznego doświadczenia seksualnego. Pozycje, które zmniejszają bezpośredni nacisk na zwieracz, również mogą być strategiczne. Pozwolenie, aby partner receptywny miał większą kontrolę nad ruchem, wybierając wygodne kąty i głębokości, minimalizuje ryzyko urazów. Idea nie polega na ograniczaniu przyjemności, ale na jej potęgowaniu z odpowiedzialnością. Jeśli pojawi się jakikolwiek dyskomfort podczas praktyki, zaleceniem jest natychmiastowe przerwanie. Intensywny ból, uczucie rozdarcia lub krwawienie są wyraźnymi oznakami, że coś jest niewłaściwe. W takich sytuacjach kluczowe jest zrobienie przerwy, ostrożna ocena sytuacji i jeśli to konieczne, poszukiwanie porady medycznej. Zdrowa seksualność zakłada szacunek, opiekę i wiedzę. Zrozumienie potencjalnych ryzyk nie oznacza tworzenia barier, ale promowanie praktyk, które zachowują fizyczne i emocjonalne dobre samopoczucie. Każde doświadczenie seksualne powinno być przepełnione bezpieczeństwem, zgodą i wzajemną przyjemnością. Funkcja erekcyjna, a praktyki analne. Funkcja erekcyjna odgrywa fundamentalną rolę w seksie analnym, wymagając głębszego zrozumienia niż po prostu utrzymanie erekcji. W przeciwieństwie do seksu waginalnego, penetracja analna wymaga bardziej solidnej i trwałej erekcji ze względu na naturalny opór zwieracza i potrzebę bardziej kontrolowanego ruchu. Wielu osób staje przed wyzwaniami związanymi z funkcją erekcyjną, czy to spowodowanymi lękiem seksualnym, stresem, stanami medycznymi, czy po prostu nerwowością w obliczu mniej konwencjonalnej praktyki seksualnej. Dysfunkcja erekcyjna może generować frustrację i niepewność, wpływając bezpośrednio na doświadczenie seksualne i samoocenę. Problemy z erekcją nie reprezentują nieprzekraczalnej przeszkody, ale wyzwanie, które może być zarządzane z wiedzą i odpowiednim podejściem. Istnieją różne strategie radzenia sobie z tym stanem, jak techniki relaksacyjne, otwarta komunikacja z partnerem, a w niektórych przypadkach specjalistyczna opieka medyczna.
Alternatywne pozycje mogą być fundamentalne dla osób z trudnościami erekcyjnymi. Pozwolenie partnerowi na większą kontrolę ruchu, wybierając wygodne kąty i głębokość, może zminimalizować presję na partnera penetrującego. Idea nie polega na ograniczaniu przyjemności, ale na dostosowaniu jej do indywidualnych potrzeb. Nowoczesne terapie oferują wiele możliwości dla osób zmagających się z dysfunkcją erekcyjną. Leki, terapie behawioralne, ćwiczenia wzmacniające mięśnie, a nawet podejścia psychologiczne mogą znacząco przyczynić się do poprawy wydajności seksualnej. Komunikacja pojawia się jako niezbędne narzędzie w tym procesie. Dzielenie się niepewnościami, obawami i ograniczeniami z partnerem nie reprezentuje słabości, ale dojrzałość seksualną. Budowanie środowiska zaufania, gdzie oboje czują się komfortowo wyrażając swoje potrzeby, może całkowicie przekształcić intymne doświadczenie. Zrozumienie, że seksualność wykracza daleko poza fizyczną wydajność, jest kluczowe. Przyjemność seksualna obejmuje emocjonalne połączenie, wzajemny szacunek i akceptację osobliwości każdego ciała. Każda osoba posiada unikalną podróż seksualną, a ta różnorodność powinna być celebrowana i szanowana. Poszukiwanie przyjemności seksualnej nie musi być konkurencją ani wyzwaniem wydajności. Powinno być wspólnym doświadczeniem odkrywania, czułości i połączenia, gdzie fizyczne ograniczenia nie są przeszkodami, ale możliwościami kreatywności i intymności. Przygotowanie i komunikacja. Przygotowanie i komunikacja stają się kluczowymi elementami, aby przekształcić seks analny w bezpieczne i przyjemne doświadczenie. Zgoda nie jest tylko pięknym słowem, ale fundamentalną zasadą, która powinna być celebrowana i szanowana w każdym intymnym spotkaniu. Przed jakimkolwiek kontaktem fizycznym kluczowe jest stworzenie środowiska, gdzie oboje partnerzy czują się całkowicie swobodnie, aby wyrazić swoje pragnienia, granice i obawy. Budowa tej przestrzeni otwartości zaczyna się na długo przed momentem seksualnym. Otwarta rozmowa o oczekiwaniach, obawach i ciekawościach może znacząco zmniejszyć lęk. Niektóre pary decydują się na te rozmowy w nieseksualnych momentach, gdy są zrelaksowani i bez presji, pozwalając każdemu czuć się prawdziwie wysłuchanym i szanowanym. Tworzenie komfortowej atmosfery obejmuje więcej niż słowa. Środowisko fizyczne również ma znaczenie. Miękkie oświetlenie, przyjemna temperatura, spokojna muzyka lub brak dźwięków, które mogą powodować rozproszenie, to elementy przyczyniające się do klimatu intymności i bezpieczeństwa.
Ideą jest zbudowanie przestrzeni, gdzie oboje czują się chronieni, aby eksplorować swoje wrażliwości. Higiena również jest częścią tego przygotowania. Wspólna kąpiel, momenty czułości i pieszczoty poprzedzające akt mogą być potężnymi strategiami do rozluźnienia ciał i umysłów. Ten okres połączenia nie tylko zwiększa pragnienie, ale także pozwala partnerom czuć się bliżej i bardziej pewnie. Ustanowienie sygnałów komunikacji podczas aktu seksualnego jest równie ważne. Gest, wcześniej ustalony wyraz może oznaczać zróbmy przerwę lub to nie jest komfortowe. Te wcześniejsze ustalenia eliminują wszelkie zakłopotanie w momencie praktyki i zapewniają, że oboje mogą przerwać w każdej chwili bez osądzania. Szanowanie nie lub prośby o przerwę nie oznacza porażki, ale demonstrację troski i dojrzałości. Zdrowa seksualność zakłada, że żaden partner nie będzie naciskany poza swoje granice. Każde ciało ma swoją własną historię, swoje własne tempo i swoje własne granice. Komunikacja po akcie również jest fundamentalna. Rozmowa o tym, co było dobre, co mogłoby być inne, jakie były doświadczone doznania, wzmacnia połączenie i pozwala na wzajemne uczenie się. Ta szczera wymiana przekształca seksualne doświadczenie w podróż odkrywania i wspólnego wzrostu. Kluczem do bezpiecznej i przyjemnej praktyki seksu analnego jest komunikacja, wzajemny szacunek i prawdziwe pragnienie zapewnienia dobrego samopoczucia partnerowi. Każde intymne spotkanie jest unikalną okazją do połączenia, gdzie troska i uwaga powinny zawsze być na pierwszym miejscu. Zakończenie i podsumowanie. Dotarliśmy do momentu zamknięcia naszej rozmowy o seksie analnym, podsumowując fundamentalne punkty, które mogą przekształcić tę praktykę w bezpieczne i przyjemne doświadczenie. Wiedza to nie tylko siła, ale także ochrona. Każdy szczegół poruszony, od anatomii po higienę, reprezentuje krok w kierunku bardziej świadomej i pełnej szacunku seksualności. Zapraszamy do refleksji nad tymi informacjami, dzielenia się nimi z bliskimi osobami i przede wszystkim postrzegania seksualności jako terenu odkryć, gdzie szacunek dla własnego ciała i ciała partnera jest głównym paliwem dla prawdziwie satysfakcjonujących intymnych momentów.